It's your life, just take it to droga do szczęścia. Wspaniała przygoda. Chcemy pokazać, że można dążyć do szczęścia na własnych warunkach.
Dzień dobry.
Dzień dobry.
Wow, cześć, cześć
O, dzień dobry, cześć.
O, cześć, co tu się dzieje?
Marcelina, bardzo mi miło.
Jacek, cześć, bardzo
Cześć,
Bardzo mi
miło.
Michał, witam cię.
poznać.
Jacek, cześć.
I cały zespół, tak?
Dzień dobry, cześć Marcelina, bardzo mi przepraszam, że nie od kobiet zaczęłam.
Cześć, Michał.
Marcelina, bardzo mi miło, cześć Marcelina.
Cześć. Cześć. No dobra, opowiadajcie, bo to nie wygląda jak zwykły wieczór przy piwie.
No to nie jest zwykły wieczór, to jest przygotowanie właśnie do koncertu. To jest przygotowanie do koncertu, tak zawsze wygląda ten wstęp.
Okej. Tak?
No on jest trudny. On jest trudny niestety, bo trwa blisko godziny.
Blisko godzinę przygotowujecie się do koncertu.
Tak.
Skąd pomysł na taką pasję? Bo rozumiem, że graliście na instrumentach przez całe życie, jak się domyślam, tak?
Ten pomysł urodził się, no, że tak powiem, w mojej głowie.
Tak.
No to muszę tutaj przyznać, nieskromnie. Ja też w młodości grałem w zespole i po 26 latach pomyślałem sobie, że może warto byłoby do tego wrócić.
Bardzo. Okej.
Ale w jakiej konwencji? Jak już jest tyle kapel, branża muzyczna leży tak naprawdę, bo jest bardzo trudno się przebić, a człowiek by pograł sobie.
No. No.
No nie chodzi oczywiście o pieniądze, bo tu nie chodzi o żadne pieniądze, tylko po prostu o pogranie.
No.
I mówię, kurczę, KISS, no przecież ja ich kocham.
Po co my to robimy? Po to, żeby dać ludziom radość. Radość z przebywania z muzyką, która jest przyjemna, która jest rock and roll jest w ogóle muzyką radosną, przyjemną, a ten anturaż, prawda, te stroje, te makijaże powodują, że ludzie mają naprawdę dobrą zabawę, a my przy okazji też.
Debiut nasz był na światowym zlocie motocyklowym, tak. Widząc nas, już było szaleństwo, natomiast w momencie, kiedy się jeszcze dowiedzieli, że my gramy, tak, organizator musiał chwilowo nas usunąć z terenu, z namiotu, żeby po prostu inne zespoły zaczęły grać.
My jesteśmy świadomi z własnych błędów, bo wiemy, prawda?
Tak.
To, co powiedziałem na początku, my nie jesteśmy muzykami zawodowymi, robimy to weekendowo. A jeśli nas zapraszają, to chyba jest w miarę okej.
Udało nam się bardzo szybko zagrać dwa koncerty przed Acid Drinkers, czy nawet trzy, tak, gdzie naprawdę Titus się wkręcił w to wszystko.
No czy trzy nawet. Okej, niech ktoś może powiedzieć, no ale odtwarzacie czyjąś, prawda, historię. A czy to jest coś złego? Jeśli ktoś odtwarza muzykę Chopina, to powinien przestać to robić? No okej, ważna jest rodzina, prawda, ważna jest praca, ale ważne też jest hobby. 95% moich rówieśników, czy z liceum, no to siedzą, oglądają telewizję, brzuchy mają takie, do ziemi, no i na tym polega ich życie.
Siedzi i...
I don't wanna wait for the invitation. You never late like you're on vacation. You got me sweet, you can leave me, honey. It's on your lips, so believe me, honey. We go and try to be good to yourself. Lick it up, lick it up. Oh, it's not right now. Lick it up, lick it up.
Daj, Panie Boże, niektórym muzykom, żeby mieli takie poczucie, jak my mamy z tego, co robimy.
Czy ja mówiłem, że bez pasji nie jestem w stanie funkcjonować. Ja wczoraj, mimo że dzisiaj jakiś tam umówiliśmy się na występ, byłem na Acid Drinkers w Poznaniu, o godzinie 3 wróciłem z Poznania, rano już o 7 byłem w firmie, tutaj już byłem o godzinie 17. Ktoś może powiedzieć, jak ty to robisz, natomiast to jest właśnie to, to jest rock and roll.
Hobby, pasja właśnie jest takim czynnikiem, który daje tą wolność, bo jeśli ktoś się pasjonuje wędkarstwem i jedzie w sobotę na wędkę, nad rzekę, on jest wtedy wolny.
Gdyby nie ograniczenia finansowe i ograniczenia lokalowe, to tutaj nie ma żadnych granic. To są podnoszone sceny, to są wybuchy, to jest płonące perkusje. Tu można robić wszystko.
Konfetti, tak, dokładnie.
Tu może być odjazd taki bez trzymanki, że...
Na pewno jest to jakaś forma teatru, jesteśmy jakimiś na pewno aktorami w pewnym sensie, kreujemy jakąś postać.
Chyba trzeba jedną rzecz zaznaczyć, że przebranie się i malowanie to jest jakby etap końcowy, bo przede wszystkim najważniejszy jest dla nas warsztat, żeby opanować warsztat muzyczny, żeby mieć coś do zaoferowania, a nie tylko...
Pozwolę sobie przypomnieć, że gitarzysta zespołu Kiss, Ace Frehley, jest gitarzystą w pierwszej setce najlepszych gitarzystów świata, także to jest wyzwanie, prawda?
Powiedzieć, gdyby muzyka nie była w nas, to nie bylibyśmy w tym autentyczni. To robimy to, co jest w nas.
No, młody człowiek po prostu musi cały czas szukać tej swojej pasji, bo nieraz jest tak, że on nawet jej nie wie, że ją ma. On musi ją poszukiwać, bo bez tej pasji to marne życie będzie miał przed sobą.
Tomasz.
Jacek?
Zbyszek?
Adam.
KISSI, it's your life, just
Take it!
Lick it up! Lick it up! Whoa! Lick it up! Lick it up! Whoa!
Dziękujemy. Cześć. Do zobaczenia. Było nam bardzo miło. Zapraszamy w grudniu na koncert gdzieś tam.